W niedzielę dwudziestego piątego czerwca przy Świetlicy Środowiskowej w Mietniowie odbyło się po raz kolejny Powitanie Lata. Wydarzenie zostało zorganizowane przez sołtys wsi Józefę Sosin oraz Radę Sołectwa wraz z Kołem Gospodyń Wiejskich Iskry Mietniowa. A na przybyłych gości czekało wiele atrakcji, jak chociażby występy, tańce, konkursy. Na najmłodszych czekała karuzela i dmuchana zjeżdżalnia. Nie zabrakło również kapeli mietniowskiej.